Siema, siema. Słuchajcie, koniec sezonu już blisko. A właściwie niektórzy to już pewnie garażują swoje moto, bo zimno. Nie wszyscy mają stroje na takie zimne wyjazdy. Wiadomo, przeciągi, opony zimne, nie ma co szaleć. Dlatego to już podejrzewam, że większość już swoje moto schowało pod kołderkę, czy tam pod futerał, czy gdzie wy tam chowacie. No słuchajcie, ja już ostatnie jazdy tej jesieni. Jeszcze pogoda dopisała, jakieś słoneczko jest, więc można jeszcze trochę polatać. No ale zobaczcie, ja już mam strój taki typowo, typowo jesienny. Kurteczka, kamizelka odblaskowa. Zobaczcie, spodenki już takie lepsze troszeczkę. O, i ja już tak śmigam, ale to już mówię, ostatnie podrygi. No i słuchajcie, co udało się w tym sezonie osiągnąć? Takie szybkie, krótkie podsumowanie sezonu. Udało się wymienić prawie wszystko w motocyklu. VMAX już ma naprawdę mega rekord, przyspieszenie też, waga jak najmniejsza. Były wyścigi, było torowanie, było kolanko. Na pewno nie ze wszystkimi udało się pościgać, ale spokojnie. Wracamy po zimie, będzie kolejny sezon, będą nowe wyścigi, więc myślę, że się uda. Cierpliwości. Śledźcie kanał, bo będą filmiki na zimę z wyścigów, z przeróbek i tak dalej. Na pewno warto. Trzymajcie się, na razie, hej.